Hej, chciałem Wam dzisiaj pokazać bardzo kultowy sprzęt lat 80. i 90. Jest chyba na równi, jeśli chodzi o rozpoznawalność z Game Boyem. Tak mi się wydaje, że się kojarzy z latami 80. właśnie i 90., tak samo jak Game Boy, albo nawet bardziej niż Game Boy. Ja się bardzo przypadkowo stałem posiadaczem tego urządzenia, ale o tym powiem w dalszej części filmu, jak też i przetestuję ten sprzęcior, zobaczę, jak ma się on w dzisiejszych czasach, także zapraszam do oglądania. Na wstępie powiem, skąd go w ogóle mam. Otóż, jak widzieliście może na moim ostatnim shorcie, kupiłem stary samochód właśnie z lat przełomu 80. i 90., który ma radio na kasety. Znaczy właściwie nie miał, ale o tym kiedy indziej. Bardzo chcę, żeby to auto było właśnie w oryginalnym stylu, żeby miało oryginalne radio na te właśnie kasety. Nie chciałem przerabiać na żadne płyty, pendrive'y i te sprawy. Chciałem poczuć tą magię właśnie lat 80., więc kupiłem pierwsze co kilka kaset magnetofonowych. Zapłaciłem chyba 80 zł za te tutaj kasety, co widzicie u mnie na stole. Są dwie płyty, o, widzicie jak z przyzwyczajenia, kasety dwie Queen. Mam Wham, chyba się powinno czytać Wham, mi się wydaje, czyli George Michael w kultowym zespole. Mamy tutaj jeszcze Iron Maiden, Michael Jackson, ale to nie taki do końca Michael Jackson, i AC/DC. Jak się później okazało, tato mnie uświadomił, że jedyna z tych wszystkich kaset oryginalna jest tego Whamu. <laughs> Niestety reszta to są podróbki. No, nie mam tutaj jakichś pretensji do sprzedawcy, ja też w sumie nie znałem się na tym, kupiłem tak po prostu, bo chciałem coś posłuchać sobie w tym aucie, żeby już nim pojeździć i do tego się oczywiście one sprawdziły. I byłem u taty, pochwaliłem mu się, jakie auto kupiłem, właśnie tymi kasetami mu się pochwaliłem, a on do mnie powiedział, że ma na strychu w skrzynce bardzo dużo kaset, które może mi oddać za darmo, żebym sobie posłuchał, a do tego w tej skrzynce z tymi kasetami był właśnie ten Walkman i ja od razu wiedziałem, że to będzie temat mojego następnego filmu, mimo że urodziłem się w 98 roku, zatem tutaj Walkman już kończył swoją karierę na rynku. Znaczy był jeszcze wiadomo używany przez parę lat, ale zanim ja się stałem na tyle kumaty, żeby w ogóle używać jakichkolwiek odtwarzaczy, to już były popularne MP4, MP3 na rynku, wiadomo, iPody i te sprawy, ale mimo to z filmów, gdzieś tam z ciekawostek, z opowiadań znałem Walkmana, był to bardzo, bardzo kultowy sprzęt właśnie. Sama nazwa Walkman, potem jeszcze Sony używało tej nazwy marketingowej do swoich odtwarzaczy, do telefonów komórkowych Sony Ericsson, tam właśnie ten odtwarzacz muzyki się nazywał Walkman.
Później po Walkmanie był Discman jeszcze, taki sam odtwarzacz tylko na płyty CD, ale on był podobno dosyć kiepski, tam wadliwy, też muzyka często przerywała gdzieś na nierównościach, jak potrząsnęliśmy tym Discmanem gdzieś podczas chodzenia po ulicy, to muzyka potrafiła przerywać, był też droższy i już się jakoś tak nie przyjął. Walkman był zdecydowanie bardziej kultowy. Walkman zadebiutował na rynku w 1979 roku, podejrzewam, że w Polsce od razu nie był taki dostępny. Ten model, nie wiem, z którego jest dokładnie roku, ale ma nazwę modelową WM-EX312. No nic mi to nie mówi, bo tak jak mówię, no ja nie używałem tych sprzętów w czasach swojej świetności, ale chciałem powiedzieć parę słów o designie, bo ten przede wszystkim jest ciekawy. Urządzenie jest dosyć grube, no wiadomo, musi tutaj zmieścić kasetę, ją się otwiera tą puszkę w ten sposób, ręcznie, żaden przycisk, nic, tylko wysuwamy, wkładamy do środka kasetę. Podoba mi się to, że wszystkie takie wytłoczenia pasują do kaset, tak wchodzi to bardzo sztywno, nic się nie trzęsie. Mamy takie wrażenie, że tak fajnie to klikło. Zamykamy, tutaj przez to takie malutkie okienko widzimy tylko, czy kaseta się kręci, czy się nie kręci. Przycisków tutaj mamy na boku przycisk do zmiany trybu, w którą stronę ma się kręcić kaseta, bo na kasetach są nagrywane dwie ścieżki, w jedną i w drugą stronę, tak zwany track 1 i track 2, chyba to się pisze, nie, side A i side B, o właśnie. Tu mamy przycisk play, mamy przycisk stop i chyba przycisk do przewijania do przodu i do tyłu, tak zwany rewind się powinien nazywać, przez przełącznik z napisem DIR, nie jestem pewny, co to znaczy, ale zaraz się dowiem, jak odpalę sprzęt. Na dole mamy wejście do zasilacza DC in 3V. To pewnie jest standard, który tutaj powinien być do ładowania. Ja takiego zasilacza nie mam, więc będziemy musieli posłużyć się bateriami, a jeśli mówimy o bateriach, to tu mamy z tyłu taką klapkę na baterię, wysuwamy i mamy tutaj do włożenia dwie baterie. Ja użyję moich akumulatorków, które używam do kontrolerów do Xboxa, więc nie będzie to dla mnie problem, ale jak jestem już przy bateriach, to muszę wspomnieć o tym, że baterie to była największa udręka właśnie Walkmanów, bo pożerały dosyć sporo baterii, a zwłaszcza przewijanie tych kaset do przodu i do tyłu pożerało podobno mega, mega dużo baterii. Ja dokładnie nie wiedziałem o tym ile. Wyczytałem w internecie, że przewinięcie całej kasety do przodu lub do tyłu to było praktycznie cała bateria, więc ludzie możecie kojarzyć, że jest popularny taki patent, że ołówkiem, tym takim skanciastym, tym takim ośmiokątnym ołówkiem, sześciokątnym, nie pamiętam jak to się dokładnie, chyba sześciokątny jest ołówek, no wiecie, ten taki kanciasty się wkładało w miejsce, w ten otwór w szpulkę i się przewijało tak kasetę. Ja to kojarzę z jakichś takich filmów, gdzieś tam z seriali, że tak się robiło. Nigdy nie wiedziałem dlaczego w sumie, ale wyczytałem właśnie o tym, że było to powodem zaoszczędzenia na baterii właśnie w przewijaniu. No dobra, na górze urządzenia mamy wejście na słuchawki zaznaczone na zielono. Mamy tutaj jakieś tryby AVLS 1, 2 lub wyłącz. Nie wiem, do czego to służy.
Też to zaraz będę testował. CR02, CRO2 Metal, to też nie wiem, co jest za tryb. Mamy normal albo ten właśnie drugi tryb. Też zaraz to będę testował, do czego to służy. No i volume do sterowania głośnością. Jeśli jeszcze jestem z tyłu urządzenia, to mamy tutaj taki charakterystyczny klips oryginalny z logiem Sony. On jest po to, że jeśli nie chcemy Walkmana trzymać w kieszeni czy też w ręku, możemy go wpiąć sobie na przykład do paska albo do szlufki od spodni, żeby tak mieć przy pasie tutaj Walkman, do tego wpięte słuchawki, mamy wyjście od góry, więc podejrzewam, że dużo ludzi, znaczy tak w ogóle kojarzę też z filmów właśnie, że ludzie tak chodzili, że była to taka nawet część mody jakby, że to się eksponowało, że mamy Walkmana ze wpiętymi słuchawkami, to było coś cool, jak dzisiaj na przykład mamy słuchawki AirPods, też to część, można powiedzieć, mody, gadżet taki, to właśnie Walkman służył do czegoś takiego w latach 90. A jeszcze na przedzie urządzenia poza logiem i tym okienkiem mamy jeszcze taki przycisk Mega Bass. Jak sama nazwa mówi, on pewnie był trybem takim bardziej basowym, do jakiejś, podejrzewam, że hip-hopowej muzyki. Też zaraz przetestuję, czy to w ogóle działa, także włożyłem już do środka baterię, zostaje mi tylko odpalić, a jeśli chodzi o słuchawki, użyję tutaj moje Beatsy Solo, które już kiedyś Wam pokazywałem, bo nie mam takich starych słuchawek z epoki, tych takich gąbkowych, tanich, czarnych słuchawek, które były wtedy używane. No niestety żadne już nie przeżyły próby czasu, więc zostały mi te Beatsy, ale wydaje mi się, że one będą spoko grały z tego Walkmana, także dajcie mi chwilę, już to przetestuję. Potestowałem już trochę jakość dźwięku, przesłuchałem parę piosenek i działa nam ten Walkman. Muzyka się odtwarza, trochę czasami przerywa, gdzieś tam są takie szumy, takie, wiecie, zakłócenia, coś w tym stylu, co jest normalne przy tak starym odtwarzaczu, że on w ogóle działa, to się cieszę. Jest to taki system anti-rolling mechanizm się nazywa, czyli podejrzewam, że to jest coś do niewciągania taśmy, bo te urządzenia na kasety były z tego znane, że lubiły czasem wciągnąć taśmę. Tu faktycznie nie wciągnął tej taśmy, mimo że widać, że ma już swoje lata, jest mocno porysowany, to ogólnie jest fajnie wykonany, fajnie działa. Z tymi słuchawkami Beats spoko się dogadał, gra to naprawdę nieźle. Nie na tyle, że wolałbym słuchać muzyki tak niż na swoich AirPodsach na co dzień, ale jako ciekawostka spoko, że działa. Teraz jeszcze mi się przypomniało, że ten tutaj system do przypinania tego do paska, ten taki klipsik, można w ogóle wypiąć, więc jak ktoś na przykład, tutaj jest taki przycisk lift, jego ciągniemy i możemy w łatwy sposób to wyjąć, co spoko rozwiązaniem jest, no bo jak na przykład ktoś nie chciał tego używać do przypinania sobie do paska od spodni, czy tam do swojej szlufki w spodniach, to mógł to spokojnie wypiąć, nosić w kieszeni. Fajne rozwiązanie. Ten system Megabass faktycznie działa, ale to nie jest takie odczucie nagle, że nie wiem, mamy nagle taki głęboki basior jak w jakichś takich nowoczesnych sprzętach. To nie jest to, <laughs> więc ogólnie to jako taka ciekawostka spoko, że jest, ale też nie używałbym tego. Tutaj te przyciski na górze działają, ale nadal nie do końca wiem, do czego służą te metal i tak dalej. Nie poczułem jakiejś dużej różnicy, jak je zmieniałem.
Natomiast tutaj Wam się źle powiedziałem, bo ten przycisk DIR to jest, w którą stronę właśnie ma nam się kręcić kaseta, a przycisk ten mode z tym jakby strzałeczkami, to chodzi o to, czy ma być zapętlone w koło, czy ma lecieć dalej piosenka. O, to w tą stronę. Samego Walkmana na razie odłożę na bok, bo chciałem jeszcze poruszyć temat tych kaset nieszczęsnych. Otóż oryginał od podróbki możemy rozróżnić za pomocą, już teraz się dowiedziałem, samego opakowania. Tutaj one mają takie logo Takt. Tato mi mówił właśnie, że to było, charakteryzowało te podrobione kasety przegrywane i sprzedawane przez taką polską firmę. To jest coś w stylu Pegasusa w sumie, bo tam też właśnie były przez tą firmę, przez Polaków właśnie to podrabiane i sprzedawane na jakichś takich giełdach i te sprawy, więc tutaj to działało na podobnej zasadzie. A oryginalne kasety, jak właśnie ten Wham, który się dowiedziałem, że mam oryginalny, ma tutaj taką nalepkę z logiem ZAX. To jest taka hologramowa nalepka. Kaseta jest wtedy też w lepszej jakości i ona tak jakby ma na sobie cały tutaj opis utworów, jakie są, znajdują się na kasecie, nazwę artysty, a te tutaj właśnie podróbki mają takie, w ogóle nic nie mają napisane na sobie, jaka to jest w ogóle kaseta, tylko high quality, jakieś tam takie standardowe rzeczy, co są na kasetach właśnie zawsze naklejane i to w gorszej w ogóle jakości wykonane jest. Czy dla mnie ma to jakiekolwiek znaczenie? No zdecydowanie nie. Ja nie kolekcjonuję tych kaset, więc że nie jestem kolekcjonerem, to mi jakoś specjalnie nie zależy na tym, żeby były to oryginały. Jakość dźwięku nie wyczułem, żeby była duża różnica, a właściwie chyba żadna na takim sprzęcie, jak ja mam właśnie w radiu samochodowym. Z takich ciekawych rzeczy się na przykład okazało, że miałem płytę George'a Michaela, na którym był tracklist tam paru numerów, a nagle w ogóle piosenka gdzieś spoza playlisty w ogóle innego artysty, chyba Michaela Jacksona, się włącza z tej kasety, więc jak widać na tych podróbkach takie różne kombinacje były. No to też podobnie do Pegasusa, że kupowaliśmy cartridge znaczy kupowaliśmy, ja nie kupowałem, bo jestem za młody, ale w latach 90. ludzie młodzi kupowali kasety, te kartridże na takich targach, na jakichś takich giełdach, na przykład w Warszawie bardzo popularnej, na tym jarmarku Europa na przykład, dostawaliśmy cartridge z napisem, że mam na przykład nagraną Kontrę albo Super Mario, wkładaliśmy cartridge do Pegasusa, a tam w ogóle inna gra. Więc tu jest dosyć podobnie, może nie aż tak, ale porównał właśnie bym do tego sprzętu właśnie Pegasusa, ale bardziej chyba Game Boya, bo już tak podsumowując, to kultowości i takiego sznytu smaku lat 80., 90. jemu na pewno nie można odmówić, tak samo jak Game Boyowi, ale to na tej samej zasadzie, że jak miałbym grać codziennie w gry, to też raczej Game Boy by niespecjalnie był tym sprzętem, na którym chciałbym grać. Tak samo Walkman nie byłby tym sprzętem pierwszego wyboru, na którym chciałbym odtwarzać muzykę, Wolałbym, wiadomo, jakiegoś już iPoda, jeśli miałbym się cofnąć do lat takich starszych, bo nawet sam Steve Jobs, jest taka charakterystyczna scena w filmach, w książkach, więc podejrzewam, że jest jakieś tam ziarnko prawdy, gdzie Steve Jobs w latach gdzieś tam 90., początek 2000, na tym przełomie, słuchał muzyki z Walkmana albo z Discmana, nie jestem do końca pewny, i jakiś jego pracownik, kolega podchodzi i pyta, co ty tam słuchasz, a on zdejmuje te słuchawki z tym Discmanem i wyrzuca to do kosza na śmieci, bo mówi, że to jest tak dziadowskie urządzenie, <laughs> że nie da się z tego korzystać. Wiadomo, że Jobs był też trochę wariatem, ale jest w tym ziarnko prawdy, bo właśnie on po tym potem zainspirował się i stworzył iPoda, bo stwierdził, że na rynku odtwarzaczy mobilnych jest sam badziew i stworzył iPoda, który, no wiadomo, przeskoczył swoje czasy, ale o tym kiedy indziej. No ja nie kupiłem tych kaset i tego Walkmana nie wziąłem od taty po to, żeby słuchać tego na co dzień, raczej mam do tego sprzęty właśnie jak iPhone z AirPodsami, mam nowoczesny system Sonos taki domowy do słuchania muzyki w domu z głośników, ale kasety wziąłem właśnie pod kątem tego, że chciałem jeździć moim starym autem, poczuć lata właśnie 90. za pomocą słuchania starych kaset w starym samochodzie, żeby poczuć ten klimat. Bardziej po to mi to jest potrzebne, ten Walkman to bardziej taka ciekawostka, stwierdziłem, że fajny będzie pomysł na film, a wy dajcie mi znać w komentarzach, czy mieliście Walkmany, starsi ludzie ode mnie, albo czy macie może dzisiaj te Walkmany, czy słuchacie jeszcze na nich dalej muzyki, czy raczej stoją jako takie eksponaty, albo gdzieś macie może na strychu pochowane, jak mój tato na przykład miał wrzucony w skrzynkę z kasetami i nawet zapomniał, że taki sprzęt u niego na strychu leży, bo gdybym pewnie nie przypomniał mu o tym i nie pokazał mojego radia samochodowego, to nawet by o tym pewnie zapomniał, że on ma takie gadżety właśnie na strychu. A fajnie czasem sobie zrobić taki throwback do starych lat 80. czy też 90. Także dajcie znać też, czy Wam się film taki podobał. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę i subskrypcję, bo zbliżam się do 3000, więc każda subskrypcja na pewno mi się przyda. Także pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień, bo nowe filmy klasycznie o 17 w każdą niedzielę.